Cześć widzowie moi ukochani. Jak dobrze wiecie, niedawno wyszedł Sonic trzy. No to jedziemy. I Elmo tym razem wejdzie do kina i nagle.
Elmo, ale ty nie możesz!
Ale jak to Elmo nie może? Ale przed tym Elmo pokaże wam mojego fanarta. Oto jest mój fanart Sonika. Dobra, to koniec intro, więc czas na nowy odcinek jak uciec z domu Sonic Trójka. Po cichutku, po cichutku sobie uciekamy. Okej, uciekliśmy, czas na dół iść. Supi, kobabanga! Funky, funky, splanki. Okej, otwieramy jedne drzwi, otwieramy drugie drzwi i jesteśmy na dworze. Jej, śnieg!
Nie chciałem tego mówić, ale Elmo dostał. Nie wiem, co dostał, ale ma przeziębienie bardzo duże.
To drzewo pewnie dałoby Jeffiemu flashbacki. Dobra, taksówka już jest. Okej, jesteśmy w taksówce. Jestem biedny przez tą taksówkę. Jedziemy do Multikina w Bydgoszczy. To mnie będzie kosztowało tysiące. Jedziemy! Sorry, zapomniałem nagrywać, ale teraz będę nagrywać dość dużo. Jej! Dużo śniegu. Eee? Co? Go fast! Szczerze, to ja nie wiem, co w ogóle mówić, a więc będę robił losowe rzeczy, aż my dojedziemy. Mam nadzieję, że będą fajne i mam nadzieję, że trochę związane z Sonikiem. To był mój Sonic Speed. Hej, to prawdopodobnie jest za mało, jak na film, który nie ma być soltem, o nie. Okej, mam dość, idę spać, do widzenia. Ja będę spaghetti, na pić. Dobra, koniec spania, czas na klasyjne żarty Elmo. Jak się nazywa krowa, która gra na gitarze? To muzyk. Why ten plus ten and eleven and eleven equals the same? Because ten plus ten is twenty and eleven plus eleven is twenty-two. Jeśli nie umiesz angielskiego, what are you doing, bro? Jedziemy! Panie kierowca, kieruj szybciej! Pan K F C farmę miał i ja, i ja, o.
To tak właśnie jeździ, jak
To była moja impelencja Tailsa. Ciekawe, Ciekawe, czy w kinie będą nowe maskotki. Okej, definitywnie muszę chyba jakąś aplikację do usuwania dźwięków z tła. A w ogóle na FNAFa dwa raczej też Elmo pojedzie. Albo nie, bo FNAF to horror. Jeffy pojedzie! Ile śniegu! Patrzcie na to!
Ale to znowu Dawid by nie miał
Dużo, dużo! Ciemny las, łysy las, kukumako, krzyki osamida. Widzowie, mam mega pomysł na filmik. A co jeśli Squid Game dwa? E, mam te, jak to się nazywa, gongi. Czerwone, zielone możemy zrobić. Ciasteczka kupię w Dino. Szklany most. Zrobię z prawdziwego mostu. Ja. Mogę pat pat pi pod głowie? Okej. Okay. O, siudzioczek, o, siudzioczek. O, siudzioczek. Ty, pan kierowca, wolniej jedź, bo Elmo tu umrze. Czas odgrzać stale kotlety. A nie, zaraz. W są mikrofale. Gotowe. A do odgrzewania starych omletów? Zaczynamy. Czemu Elmo wszedł do śmietnika? By opowiedzieć ten żart. Nie jestem w śmietniku. O nie, blondynki nas gonią. Kalaśnik! Imię Elmo od tyłu to Omle. Zaraz, Omle? Omle, Elmo, tak. Imię Elmo od tyłu to Omle, ponieważ lubię omlety. Dobra, nudno jest. Czas się zrobić sklepik Elmo. Do sklepu Elmo! Dzień dobry. Będziesz kupował po kolei. Pierwsze co, spoilery do nowego Sonika. Eee, powiem jak obejrzę. Okej, część druga kupowania w sklepiku. Fajny taniec Elmo. No, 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 no. Wyskoczę przez okno. Okej, część trzy to jest... Eee, Elmo spada w otchłań. A część cztery to jest... Wracamy do filmu. Hej, Kangel, segal nie segaluje. Mam nadzieję, że każdy to skumał. Szajtaj! Elmo, nie bądź klindzem. Klinczem? Klindzem.
Klincem! Zalaś, ale to było w poprzedniej taksówce. Oh my god! To jest ta sama taksówka, tylko ulepszona. Niebieska linia. A to, to te kropki, to, to, to te były piórka. Zaraz będziemy w Bydgoszczy. Ominęliśmy lis. Zjadłem notes. Uderzyłem dzieci. Jestem Elmus, jestem Elmus. Nawiązanie do Kajtusa Kaju. Mój współlokator jest bogaty. Słodziaczek. Calling all engines. A, dla tych, którzy nie wiedzieli, co ja powiedziałem w poprzednim odcinku, no bo to było takie Imagination. To ja powiedziałem Power of Imagination. Tylko Power of Ima, no to odcięło. Ciekawe, czy będą jakieś pluszaczki nowe z Sonika. Zaraz, ja to już chyba powiedziałem. Numer telefonu Elmo to... Elmo nie ma telefonu. Du, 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 czyja to łapka?
To moje.
Da hell! Ludzie, mój współlokator jest dziwny. On widzi kino już. My jesteśmy jeszcze. Zaraz. Tutaj. A te, kto to rozpozna za telen? Zostanie jeden fałdolec. Udajemy pana dokumenty.
Szkoła.
Ten dzieciak jest kompletnie niewinny, czas mu dokłacać. Dokuczać.
Szpital.
Łamp, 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 łamp.
Na ratunek sto dwanaście.
Wiem, że pana kolega umiela. Proszę się uspokoić, bo pana uderzę.
Trudne sprawy.
Moja sąsiadka jest dziwna.
Mój sąsiad mówi, że jestem dziwna. Zapisany w gwiazdach.
Zosia dobra, babcia zła. Zosia dobra, babcia zła. To tyle. Reszty nie znam. Jesteśmy już blisko. I jeszcze jeden procent szans. Zaraz, ja pokazuję cztery paluszki. Jest cztery procent szans na... Nie, zaraz, ja mam dwie rączki. Jest osiem procent szans na to. Zaraz, a ja nie zdążyłem nagrać samolotu. Mam cztery palce, czyli osiem procent szans. Jeden nosek, czyli dziewięć. Jedenaście, bo oczy. Dwie rączki, co oznacza? Nie wiem. E, trzynaście, dobra, robimy losowe numery trzynaście. Dwie nóżki to, je, to jest piętnaście i jedno ciałko piękne To jest szesnaście i jedna dupka Elmo. To jest siedemnaście. Mamy siedemnaście procent szans na to, że będą pluszaczki z Sonika. A jak będą, to kupuję. Abraham Lincoln, mężczyzna, Tomek i przyjaciele, ale, tyl ale tylko stale, bo nowe to gu... Pupa Playtime, F NAF, gadam losowe rzeczy, Bendy, Baldi, Hello Neighbor. Dobra widzowie, zaraz będę kończył. A w sumie co ja gadam, nie kończymy, bo jeszcze drogę powrotną nagram. Tortury wasze się nigdy nie skończą. Ha, ha, ha. Tam jest dosłownie londo. E, dla tych, którzy nie znają kontekstu, pani, pani kierowczynia, no to powiedziała, że londo. A tam jest dosłowne londo. Londo! Czy ten pan i pani są w sobie zakochani? Zgubiliśmy się, ale plus jest taki, że kino już jest. I don't understand! Hej! Jesteśmy za szybko! Fuck, jesteśmy za szybko. Jo, idziemy! Lenifer i Niko! Największe sifiko! Jej to jest ciemno, ja tu zimno. Młahaha! Wywal mu! Wywal mu!
Elmo, zostajesz! Bye bye, Stitch! Jesteśmy! King Bob!
P, P,
Pepe, Pepe, pan Dziobak!
Du, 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 du.
Serce mi bije, jesteśmy w kinie, a tak serio to na parkingu.
Lączki mi malzną. Elmo.
Okej, jesteśmy na schodach. I multikino. Sonic, nie! Co oni ci zrobili?
Kurde, Sonic, Shadow.
Tails, Sonic! Właśnie kupujemy bilety! A wy się nie bójcie, was uratuję. Dobra, widzimy się po seansie. Oh my god! Powróciłem z filmu i po pierwsze mam takiego fajnego plusaczka z Sonika, a po drugie teraz będzie moja recenzja taka na szybko. Czy film był dziesięć na dziesięć? Pewnie! Historia Shadowa jak oceniam? Smutna. Walki jak oceniam? dziesięć na dziesięć. Polecam. I, i to jest chyba pierwszy raz, kiedy Robotnik nie był zły. To było tak bez spoilerów, teraz będą spoilery na sto dwa. Scena po napisach, jak oceniam? Zarąbista, mam nadzieję, że kolejna gra to będzie Sonic C D, w sensie film oparty na grze będzie oparty na grze Sonic C D. O Jezus, skomplikowanie to powiedziałem. E, dobra, taka druga sprawa to postać dziadka Eggmana, ukośnik Robotnika. Zarąbista postać. No i jego plan to było dość, dosłownie w skrócie powiem, w dodatku i będę papugować jego głos.
E, mój plan to jest pięć osób skrzywdziło jedyną osobę, jaką kochałem, zabiję cały świat.
A kurde, poświęcenie Robotnika i Shadowa, cudo.
Już nie wspominając o muzyce. It ain't one horse rodeo, I think you know what I do, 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 do. Ale no, reklamy przed filmem to był ból dupy do oglądania. Tyle mam do powiedzenia na temat reklam i nic więcej nie powiem, bo nic pozytywnego nie mam do reklam przed filmem. Figurki na kubkach są okej. Pokażę, jakie ja wziąłem, jak tylko wrócę do domu, bo jestem obecnie w taksówce. Dobra, Elm, według Elmo to jest taksówka. Dla mnie to jest auto. A same napisy to jest cudo. Cały film. Dosłownie... Ej, ciemno. Caluteńki film prze, przeleciał przed moimi oczami w pięć sekund. Ale jedyne, czego nie mogę powiedzieć fajnego o tym filmie, przed samym filmem leciała reklama McDonalda, gdzie Sonic reklamował nowe zabawki. Zgadnijcie co? Tyle spoilerów, że łohoho! Spoiler, spoiler jest Super Shadow, Super Sonic. Tyle ze spoilerów. A mój ulubiony tekst to było... Okej, okay, mój, naj, mój ulubiony tekst z całego filmu to było... Jeśli nie mogę władać światem, to przynajmniej mogę go uratować. Robotnik. Dwa, dwa, tyś, nie, zaraz. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ileś tam. Może nawet pół, może nawet wcześniej. Do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dziękujemy. To chyba jakoś tak leciało, nie mam pojęcia. A jak Tomowi się oberwało, nie było mi smutno. Ja nie mam uczuć. A teraz pokażę, co udało się zdobyć w kinie. Pluszak Sonika klasycznego. Pluszak Shadowa. Figurkę Sonika do kubka. Du, du, du. I figurka Shadowa. Malie, Folgotam. Super Shadow. Oj. Super Shadow. I Super Sonic. Super Shadow, Super Sonic, te dwie postacie były zarąbiste. Czekamy do dwa tysiące dwudziestego siódmego lub sześć na Sonika cztery. Tylko przysięgam, uwaga, mega, mega, mega spoiler do Sonika cztery w ogóle. No to Sonic cztery będzie tam Metal Sonic. Jeśli on będzie biały, to ja się tak zdenerwuję. Tylko proszę nie przywracajcie robotnika. Jeśli przywrócicie robotnika, to po, po was umrzecie. Nie przywracajcie robotnika, bo umrzecie. Do widzenia i niech Sonic będzie z tobą.